Pamiętacie Rej? No to ona ma koty. Ale wcale to nie jest tak dobrze. No więc pewnego dnia, kiedy zaspała i nie zdążyła nakarmić koty, a że ona akurat zawsze karmiła, bo nikomu innemu się nie chciało, no to koty się zbuntowały. No, no, no a skoro się zbuntowały, to uciekły z domu <laughs> i spaliły dom. Wszystko w płomieniach, a tylko dlatego, że ktoś nie dał im jedzenia. <laughs> Okej, Rej się ewakuowała, no ale reszta domu nie. A oprócz niej mieszkają tam jeszcze dwie osoby, więc w sumie trochę no źle. Koty założyły jakąś sektę, a Rej nawet nie ma gdzie mieszkać. Jednak może zamieszka- zamieszkać w pałacu. Chociaż nie wiem, czy to jest takie fajne, sami zobaczcie. Koty zbierają coraz więcej zwolenników, nawet z Megapolis. I przenoszą do swojej sekty. No chociaż ta sekta nawet nie istnieje. No sekty nie mam, ale za to z tyłu fajnie to wygląda. W sensie, no jest takie miejsce. Jeśli macie górę kwiatów i owoców, to wiecie. Tam z tyłu jest taka cała jaskinia. I to wykorzystam. To będzie ich sekta, bo to jest taka góra kwiatów i owoców, tu małpy mieszkają. To czemu koty by nie mogły przejąć? No dobra, jest powód. Rej jednak o wszystkim wie. Dlatego uzbraja się. Zdobywa nowe moce. Tak, z sekundy na sekundę. W jednej sekundzie pokonuje wszystkich złoli. I jest gotowa. Koty, zdradziłyście mnie. Teraz zapłacicie. Nie zamierzam. Wojsko! Okazały się, okazało się, że koty mają wojsko. Tylko że tym wojskiem, wojskiem są ludzie. Równie potężni jak Rej, a poza tym znienacka ją atakują. I to skutkuje do tego, że jest uwięziona. Hej? Rej nic nie może zrobić. Ani jej rodzina, bo... No. No! No! No bo coś. Postanawia więc przeczytać najlepszą książkę na świecie. Sorry, sorry, Smocza Straż, najlepsza na świecie. Więc jeśli chcecie kupić, to sobie kupcie. Serio, kupcie, bardzo fajne. Wojska już idą, a ten najwyższy. Czyli ja. No cóż mam powiedzieć, kocham koty. Nawet mam, ale to wam nie jest potrzebne. A powstrzymuję to wszystko i jakaś byle koleżanka Rej, która to widziała, słyszała, czytała, oglądała, słuchała. Nie, czekaj, to już było. Także pomogła, bo była potężna. I wszystko jest już dobrze. Koniec. Zaraz! Prawda, że wszystko dobrze? Bo chyba... Okej, chyba czas zrobić nowy film.
Nie, ale to nie jest jeszcze koniec tego filmu. Widzicie te Lego? Pewnie widzicie, że jest, no, no chyba dość dużo tego Lego. Zwłaszcza, że to tylko jedno pudełko. Mam jeszcze drugie, trzecie. Poza tym dużo zestawów. A Lego w wielkim mocu. Ale dopiero na sto subskrypcji. Więc subskrybować naprawdę warto. I teraz tak jak uderzyłem w to, ty uderz w przycisk subskrypcji. Skoro już to zrobiłeś, mam nadzieję, ty, to przejdźmy dalej. Tak, ten film z fabułą już się skończył, ale chcę jeszcze wam coś powiedzieć, więc nadal nie wyłączajcie. Wracając, skoro mam tak dużo Lego, no to czemu by tu, nie wiem, powiedzmy tego nie skorzystać na przykład z tego i nie robić filmów bardzo, bardzo często, jakiejś animacji i tak dalej ogólnie z Lego. Tak, a jeszcze zapomniałem, tak jak uderzyłem ponownie w tego Mikołaja, ty jeszcze musisz uderzyć w lajka. Więc pamiętaj, zrób to, bo uwierz, warto. No, a i a dla mnie jest po prostu, no, mi- mile się czuję. W sensie, mile się czuję. Tego to nie, nie jest, ale cieszę się, jak widzę, że ktoś ogląda jednak te filmy, bo naprawdę wkładam to bardzo dużo czasu. Tak czy inaczej, spodziewajcie się teraz takich filmów, nie wiem, z fabułą, albo przynajmniej długich wideo ogólnie, no shortsów to raczej nie często, więc pa, pa!